Na rajdowe emocje zaprasza Orlen, sponsor programu.
Pierwszy etap Sealine Cross Country liczył 255 km. Tuż przed honorowym startem czuło się atmosferę skupienia przed rozpoczynającą się rywalizacją. Po przejeździe przez rampę startową zlokalizowaną na torze wyścigowym Losail International Circuit, zawodnicy udali się bezpośrednio na start do 200-kilometrowego odcinka specjalnego. Rywalizująca w kategorii samochodów załoga ORLEN Team w składzie Marek Dąbrowski i Jacek Czachor mimo przygód zaliczyła udany dzień. A co konkretnie się wydarzyło podczas poniedziałkowego etapu?
Dzisiaj był bardzo dobry odcinek, bo w zeszłym roku leżeliśmy za wydmą i potrzebowaliśmy pomocy Mirka Zapletala z liną, a dzisiaj nadjechaliśmy bez większych strat, przejechaliśmy odcinek płynnie, złapaliśmy jednego kapcia, naprawiliśmy oponę dość sprawnie i przyjechaliśmy.
Mimo strat czasowych związanych ze zmianą koła, Dąbrowski i Czachor kończą pierwszy etap na 8. pozycji. Druga samochodowa załoga ORLEN Team Adam Małysz i Rafał Marton przekonała się na własnej skórze, jak trudna jest w tym rajdzie nawigacja.
Jechało się mi bardzo dobrze. Zawsze te pierwszy, drugi dzień to mam taki sobie, zanim się przyzwyczaję, wejdę w ten rytm. Dzisiaj się mi fajnie jechało do momentu, jak żeśmy się nie zgubili. No. Wiemy doskonale, że ten rajd jest bardzo trudny nawigacyjnie. No i w pewnym momencie ślady się rozeszły. Niestety pojechaliśmy prosto. No i nie mogliśmy już znaleźć później odpowiedniego śladu, żeby dotrzeć do waypointa i stąd dosyć sporo straciliśmy.
Lekki niedosyt rekompensuje wyśmienity samochód.
Samochód ma potencjał niesamowity. Ja jeszcze trochę mogę podkręcić, bo końcówkę jechałem naprawdę dobrze. Także rajd jeszcze cały przed nami, zobaczymy.
Adam Małysz z Rafałem Martonem ukończyli dzień na 9. miejscu. Etapowe zwycięstwo odnosi Katarczyk Nasser Al-Attiyah. Drugi czas przejazdu uzyskuje Saudyjczyk Yazeed Al-Rajhi, a trzeci był Rosjanin Władimir Wasili. W kategorii motocykli absolwent Akademii ORLEN Team Kuba Piątek osiągnął metę na 10. miejscu.
Trzeba cały czas jechać bardzo mocno skoncentrowanym, bo każdy kamień jakby czyha na ciebie.
Najszybszy wśród motocyklistów był Hiszpan Marc Coma. Na drugim miejscu zameldował się jego rodak Joan Barreda Bort. Trzeci czas wykręcił Anglik Sam Sunderland. W kładach Rafał Sonik nie był w stanie pokonać etapowego zwycięzcy Katarczyka Mahomeda Al-Buisi. Sonik uszkodził oponę i musiał do mety jechać tak, by nie zmieniać koła, bo strata czasowa byłaby dość spora.
Mniej więcej w połowie etapu trafiłem w jakiś kamień, którego zupełnie nie widziałem, a kamień jest tutaj multum. Poczułem takie szarpnięcie w prawym kole, wiedziałem, że najprawdopodobniej uszkodzona jest opona, ale na szczęście mam na to swoje sposoby i dojechałem do mety bez naprawiania, czując jednak, że trochę ciśnienie mi spada i ściąga mnie na prawą stronę, ale to drobiazg w porównaniu do tego, Co się tu mogło dzisiaj zdarzyć, bo głazy są tu i pułapki niesamowite.
Mahomet Abuissa osiągnął metę z przewagą niespełna minuty nad Rafałem Sonikiem. Kolejny prawie 500-kilometrowy etap zapowiada się bardzo ciekawie.